Witamy w HTV 18 marca o godzinie 12 w niedzielę odbędzie się mecz z Orłem Piaski Wielkie. Rozmawiamy z trenerem Andrzejem Paszkiewiczem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Trenerze, okres przygotowawczy przepracowany bardzo mocno. Udało się zrealizować 100% tego, co sobie trener zaplanował?
Myślę, że tak. Jeżeli chodzi o taktyczne założenia, o przygotowanie fizyczne, jesteśmy, myślę, na dobrym pułapie i zakładane elementy myślę, że wykonaliśmy. Troszkę za późno zeszliśmy na trawę, ale myślę, że to też nie będzie jakiś wielki problem, bo w tym tygodniu już byliśmy, dosyć solidnie popracowaliśmy, także te nogi przyjęły tą dawkę troszkę innego terenu, bo wiadomo, sztuczne boisko do tej pory było praktycznie głównie tam trenowaliśmy, także jestem spokojny.
W odniesieniu do pozycji Orła można odnieść wrażenie, że ten mecz to jest pewne zwycięstwo Hutnika. Jak trener ocenia szanse? Orzeł Piaski Wielkie, 14. pozycja, 17 punktów, czyli 24 mniej niż lider, czyli Hutnik.
Ja jestem akurat ostrożny z takimi spekulacjami, bo wiem, że to, co się na kartce czasami dzieje, to w ogóle nie ma odniesienia, jeżeli chodzi o boisko. Po pierwsze, zespół Orła się wzmocnił kilkoma zawodnikami ciekawymi, także na pewno będą stanowili całkowicie inną przeszkodę do pokonania. Poza tym myślę, że każdy mecz będzie dla nas trudny, bo wiadomo, wszystkie zespoły będą się cofać, a w większości te zespoły, oprócz pewnie Balinu, cofną się na swoją połowę i ciężko się gra, kiedy buduje się ciągle atak pozycyjny, bo naprawdę trzeba robić dobre akcje, żeby zdobyć bramki, a więc nie będzie łatwych meczów.
Jest jakiś plan maksimum, w ogóle jakiś plan co do tego meczu? Odbyło się wiele sparingów, więc na pewno nie będzie on traktowany rozruchowo.
No nie, no to już jest pierwsza kolejka ligowa, także no gramy o komplet punktów. Zawsze będziemy tak grać i obojętnie z kim będziemy grać, chcemy wygrywać, to nas tylko interesuje.
Dowiemy się w takim razie, jaka jest pierwsza jedenastka, albo chociaż kto pojedzie na ten mecz.
Znaczy osiemnastkę meczową podam jutro zawodnikom, także myślę, że nie będę zdradzał. Oni mają prawo dowiedzieć się jako pierwsi na pewno.
Dobra, dziękujemy bardzo. Michał Nawrot, kapitan drużyny. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Jesteśmy przed meczem z Orłem Piaski Wielkie. Zaczyna się 19. kolejka. Jak drużyna jest przygotowana do walki o awans?
Myślę, że przygotowania przebiegły bez żadnych komplikacji. Całą zimę przepracowaliśmy, myślę, że solidnie, także nie ma też kontuzji, a to jest ważne, że jesteśmy praktycznie w pełnym składzie, przystąpimy do tego meczu i myślę, że wszystko powinno być w jak najlepszym porządku.
W ostatnim meczu z Orłem padły dwie bramki ze strony Hutnika. Byłeś jednym ze strzelców. Jakie jest twoje zadanie tym razem? Masz zamiar sam walczyć o bramki, czy też raczej pomagać kolegom w ich zdobywaniu?
No wiadomo, że celem nadrzędnym jest cel ogólny, czyli całej drużyny, także myślę, że nieważne jest to, kto będzie strzelał bramki, ważne, żeby na koniec po prostu 3 punkty zostały w Hucie.
A jaka atmosfera panuje przed tym meczem w drużynie? Jesteście nastawieni na zwycięstwo?
Atmosfera w drużynie od dłuższego czasu jest bardzo dobra, także myślę, że z tym nie było problemów i na pewno nie będzie. A co do nastawienia, zawsze jesteśmy nastawieni na to, żeby zdobywać 3 punkty, więc myślę, że to jest naturalne.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Rozmawialiśmy z Michałem Nawrotem oraz z trenerem Andrzejem Paszkiewiczem. Dziękuję bardzo. Dla HTV Agata Marzec.